Trafiliśmy właśnie na świat, gdzie istnieją Transformersi. Transformers tutaj. I musimy znaleźć tych robotów. Ej, chłopaki, chyba to znalazłem. Wreszcie. Widzimy.
<gasps> Wow.
Zobaczcie, spójrzcie. Tak długo lataliśmy, tak długo szukaliśmy, aż wreszcie mamy te maszyny. Juhu, ile ich tam jest, ile stojących. Chyba są nieaktywne.
Wow.
Uważajmy. Alek, Matruner są tutaj, jesteśmy we trójkę. Aż wreszcie doszliśmy do tej tajemniczej wioski.
Ej, to...
No ale teraz musimy bardzo, ale to bardzo uważać. Nie wiemy, czy one są aktywne. Czy mogą nam coś zrobić? No to jest pytanie.
Może smileslow zrobimy wyścig na łapeczkę w górę, żeby tam dobiec.
Nie wiem. Aha, zanim, dobra, to słuchajcie, zanim tam podejdziemy, to świetny plan. Wyścig na apeczkę, Matruner będzie się ścigał i Alek.
O, ja wygram.
Zobaczymy.
No, zróbmy to. Musicie zostawić łapkę w górę, zanim szybciej dobiegniemy do smileslow.
Dawajcie do mnie. No dawaj, dawaj, dawaj. Klikajcie łapeczki, a oni ścigają się.
Dobra, 3, 3,
2, 1, już teraz, dawaj, dawaj,
Dobra, biegnę,
1, lecimy.
dawaj do mnie.
biegnę.
Co?
Ej, co to?
Jak on, patrz, on wleciał?
Dawaj, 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 ej, nie ma,
Jak ja mam do niego wejść?
O, siema.
wyścig trwa. O, o ty mały
O, jest, wygrałem, wygrałem.
<laughs> Hello.
jeden gigant rozwalił, jaki ogarnięty.
Ja sprytny jestem, 200 IQ.
Smileslow, główka pracuje, Alek. Brawo, brawo.
Dobra, to był bardzo szybki wyścig.
Piąteczka.
Cokolwiek by się nie stało, to subskrybujcie nasze kanały. Pamiętajcie o tym czerwonym przycisku na dole z dzwoneczkiem.
Dokładnie.
Wbijamy u mnie 500 000, u Alka 20 tysięcy, a u Matrunera 200 koła.
200.
No, także subskrybujcie, z góry każdemu dziękujemy. A teraz przechodzimy do rzeczy. Te maszyny tam stoją, a to jest Minecraft, ale możemy grać jako Transformersi. Tylko pytanie, czy wejdziemy do tych maszyn, czy one nam coś zrobią. Ostrożnie, koledzy.
Ej, chodźcie, sprawdzimy, musimy to ostrożnie zrobić od lewej do prawej.
Nie, nie, powoli, powoli. Matruner.
Chodźcie, podejdziemy, żeby...
Jeden niech idzie po prawej stronie, drugi po lewej, a jeden środkiem.
To ja pójdę po prawej.
Ja mogę pójść środkiem.
Dobra, dobra, tylko ostrożnie. To ty środkiem, to ja pójdę od lewej, okej.
No to Matruner idź na lewo.
Dawajcie, no
Dobrze.
Otoczymy ich.
ostrożnie, ostrożnie.
Rozdzieliliśmy się właśnie w tym momencie.
Idziemy.
Powoli podchodzimy, bo my nie wiemy, czy one żyją, czy tylko są nieruchome.
Chłopaki, idziecie?
Chyba nam nic nie zrobią, spokojnie, spokojnie.
Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Czekaj, zobaczmy, czy to skrzynkę tutaj będę miał. O, mam, jest skrzynka, jest skrzynka. Ha! Jabłko, diamenty, co?
Okej.
Ej, znalazłem
Masz
Ej, to ja idę
diamenty.
skrzynkę?
do tego domku.
Czaisz, znalazłem diamenty w skrzynce
Ej, ja jestem coraz bliżej.
Cześć, Mati.
w wiosce, a to tak się często nie zdarza.
Hejo.
To jest rzadkie ogólnie.
Co? Diamenty? Ej, podziel się. Ej, ile tych
Ej, daj jednego
O, jak przyszli, jak
diamentów masz?
diamenta, daj
Ej, to
szybko.
jednego diamenta.
podziel się od razu tymi diaksami, ziom.
Ej, jestem Alek Diamond, ja potrzebuję diamenty, daj diamenty.
<laughs> Jak szybko przybiegli. Tępy, biedaki.
Sępy. Dobra, chłopaki,
<laughs> Ja jestem
Dobra, bijemy
nie ma czasu,
bogatszy.
go, bijemy go.
tam są lepsze rzeczy niż diamenty. Chodźcie, obczajmy te zbroje.
To ja mam.
No chodźcie, zobaczymy, czy nam coś zrobią.
Okej, okej. Z diamencikami.
Patrzcie, <gasps> stoją tu.
Uuu.
Zoba, zoba, zoba.
Ile ich jest?
Wow.
A co jakby tak...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Ej, ale one super wyglądają.
Dobra, 7 jest, 7 Transformersów, ale czekają jakby na kogoś, może przywódcę. Zaraz, ja widzę Optimusa Prime.
Ja zostanę ich przywódcą.
O!
Optimus Prime. Który to jest ten drugi od prawej?
Zawsze, zawsze chciałem, marzyłem go, żeby zobaczyć.
To jest ten o?
Optimus Prime to jest dowódca Transformersów.
Ej, Mati, nie tak blisko, uważaj.
Największy, najlepszy, najsilniejszy. Również tutaj stoi.
Ale który to jest ten drugi po prawej?
Uuu.
Czy pierwszy po prawej?
No, ten czerwono-niebieski.
Teraz
A ten o, tak?
czerwono-niebieski.
Wow.
Stoją, ale chyba nieaktywne. Nic nam nie robią, ani się nie ruszają. Mamy skrzynkę, skrzynki w zasadzie.
Skrzynki i jakieś przyciski.
To musiało być tutaj, ktoś musiał ich tu zostawić. Albo same przylecieli.
Wow, zobacz, co jest tutaj.
Jakiś Sky Strike Energy Crossbow.
To jest jakaś kusza.
Ej, co to jest?
Ja sobie wezmę jedną.
O.
Ja też chcę jedno.
W drugiej skrzynce mamy mieczyk, plus 8 obrażeń.
Weźmiemy, no.
W trzeciej skrzynce Warp Sniper.
Wow.
Uuu, uuu.
Wart Sniper, a tutaj jakiś
Ej, to będziemy strzelać.
Ej, lepiej tego nie bierzmy, lepiej tego, wiecie?
subwoofer. Subwoofer.
Bo lepiej ostrożnie. A co za przyciski są?
Nie wiem, weźmy po jednym i będzie git.
Ej, to ten przycisk coś mi daje. Aha, ten przycisk daje może z tej po prostu. Skrzynki, nie? On tak na takiej zasadzie działa.
Wow.
On daje chyba nam możliwość...
Ej, dostałem jakiś samolocik dostałem, zobaczcie. Ty, samolot mam!
A weź kliknij prawym przyciskiem na niego może.
No.
Kliknąłem, co się stało? I coś widzi?
Nic.
Nie, nic się nie dzieje.
Nic?
Klikam prawym
Czekaj, a
Czekaj, ja se wezmę.
przyciskiem, ale nic się nie dzieje.
ja kliknę. Patrz, SmilesLow, ja mam inny.
Ja chcę latać.
Wow!
Siu, siu. Co?
Zamieniłem się! Patrzcie!
Co?
Matruner, ostrożnie.
Alek, weź kliknij shift i prawy przycisk myszy.
Faktycznie. Shift i prawy.
Uważaj.
Patrz!
Co wy zrobiliście?
Ale ja wyglądam.
Wow, tak.
Chłopaki, ja nie wiem, czy to dobry pomysł, żebyśmy byli tymi robotami.
SmilesLow, patrz. Zobacz, jak się skrodo...
Patrz, co jest grane?
Co on zrobił?
Co jest?
Ja też, patrz!
Słyszałem, i on lata!
Ej, latam.
Wow, ty też latasz!
Wow, wow!
Jesteśmy
<laughs>
Co jest?
samolotami.
Ostrożnie, ostrożnie.
Jo, cię...
Teraz ja.
SmilesLow, zobacz, jesteśmy tutaj.
Zamieniłem się w samolot tak samo.
Elo, elo. Wow, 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 wow.
Wow, jak ja wyglądam. Potrafię się zmienić? Tak, ja latam!
Ej, ale ja latam szybko.
Ale ja jestem jakimś innym.
Zobaczcie!
140 na godzinę lecę.
Wow!
Ej, dawajcie, robimy wyścig.
Zostałem Transformerem.
Ile kilometrów na godzinę?
<laughs> Zobaczcie.
Ja 140.
Też leciałem 140.
Nie, stówą!
Wow, wow, wow.
A co potrafię robić? Zobaczmy.
Ej, ale czy to da radę strzelać?
Czekaj, ziu. Co strzeliłem? Ja
Ej, co ty strzeliłeś?
Wow.
potrafię strzelać! Zobaczcie!
Ej, ja też właśnie strzeliłem, coś jest mega dziwnego.
Bum!
Jak wy zastrzelacie tak?
Nie wiem, ale jak musisz poklikać, popróbować. Patrz. Wow, z rakiety prosto.
Ziu! Ziu!
Tylko nie walcie w ten zbrojki, okej, SmilesLow?
Ej, biegnę z jakimś mieczem w ogóle.
Masz, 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 masz.
Ej, o, ktoś to mnie nawala!
Wow, to ja.
O ty, mały jeden, a masz!
O, czu, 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 czu.
Walnąłem cię. Ej, uważajmy, bo ja chcę w zbrójki zaraz walnę.
<clears throat> No, zobacz.
Jak ty rozwaliłeś to? Patrzcie! Ale super one są. Bum, bum. A zobaczmy, jak ja będę szybko leciał. Ziu, rozpędzam się 140 na godzinę. O, chłopie, jak szybko.
Ej!
O, zaraz się rozbiję, o nie, rozbiłem się. No, lecę dalej, lecę dalej.
Mati, gonię cię, gonię cię, Mati. Już jestem za tobą.
Ej, chłopaki, ale zobaczcie na to, co ja robię.
Ziu. Uuu, jak ja tu przeleciałem.
Co to jest?
Co ty masz za jakąś broń?
Wow.
Patrz, Alek, mogę cię uderzyć, czy co?
O, rozwaliłem się na drzewie.
No dawaj.
Patrz.
Ła!
Latam, ja latam.
I boli. Dobra,
Ej, a
Co to jest?
chłopaki.
czekajcie, wpiszę sobie.
Odsuńcie się.
O, wow, ale to...
Jak chcę być tym samym, co Matruner jest.
<clears throat> Latam, latam, tak! Jestem! 140 na godzinę lecę!
Dobra, SmilesLow, chodź, idziemy dalej.
Chłopie, jak szybko!
Musimy od pierwszego iść.
Patrz, patrz, patrz! Pomiędzy drzewami, jak ja omijam drzewa, widzisz to?
Patrz, Alek, zobacz.
Tego skilla?
O, dobra.
Jak
I co, ty mogę
O, wow!
ja ciebie nawalam, zobacz.
strzelać?
W wodzie jestem.
Mogę cię zatruć jakimiś kolorami w ogóle.
To pod wodą też można latać, chłopaki! Pod wodą normalnie latamy!
Ej, a jak ty tym strzelasz? Co? Co ty gadasz?
Pod wodą?
Patrz. No!
Bez kitu.
Ej, da radę latać pod wodą.
Czekaj. Ej, no to jest przeczące logice, ale okej, niech będzie.
Patrz, koło kaktusów latam.
<laughs>
Ziu, spowalniam.
SmileSlow, chodź, wracaj do nas! Patrz, co ja mam!
Bum.
Zobacz, SmileSlow, na
Ło, ej, ja
Bum.
to!
rakietami strzelam, chłopaki.
Patrz!
O, dobra, odmieniłem się.
Wow. Widzisz to, SmileSlow? Zobacz, patrz.
Ale ten co nawala. Nie widzę właśnie.
Nie widzisz?
Nie, a walnij co na dole, czy coś?
O, bo ja mogę, patrz, na przykład cię uderzyć, nie?
A, uderzyłeś mnie, a, to mnie nawala. Ała,
Ty, a ja mogę też
O.
ała, ała.
cię strzelić? Czekaj.
Nie, nie nawalajcie mnie, chłopaki. No, ej.
Dobra, zostaw, bo zginie,
Ej, ja strzelam w ciebie?
No tak,
bo zginie.
Faktycznie.
strzelasz we mnie. Dobra, ostrożnie.
Dobra, to jest... To SmileSlow możesz...
Możemy być też innymi robotami, ale ja chciałbym być najbardziej Optimusem Prime'em. On ma nieziemskie, najlepsze moce.
No.
Dobrze, to chodźmy w takim razie po kolei.
Ej, ale...
Oglądajcie do samego końca i przechodzimy teraz do drugiego robota.
No.
Ale czekaj, on był zły czy dobry? Bo tutaj też są chyba złe roboty, co?
On się nazywa...
Te latające to chyba były złe, a te samochodziki to były dobre, wiesz? Bo ja oglądałem
Aha.
Purgo
Transformersów.
Ej, czy jestem złym?
Torso.
To jestem złą?
Purgo Torso się nazywa.
A, bo ma czerwone oczy.
Patrz tutaj.
No uwaga.
Ło!
Uuu, co ja
Nie, no te...
Widziałeś to?
dostałem?
Ostrożnie, bo
Ale hitem.
Patrz, ja mogę strzelać.
ja nie mam...
Na czerwono, na niebiesko.
Nie wejdź, bo to mnie rozwala mocno.
Wow. Walnij we mnie teraz.
Jeszcze raz?
Robot.
O.
Dobra, patrz.
Uuu, jak dostaję.
Ej, w czołg się zamieniłem.
Ej, patrz, ten czołgiem jest.
To jest czołgiem.
Ej, ja też chcę.
Wow.
Ej, to chłopaki, ja biorę.
Ej, patrzcie, czekaj, ja spróbuję strzelić, pa.
Ej, zobaczcie, czołg matruner.
<laughs>
Tyk.
<laughs> Jaki malutki czołg.
Chodź, uciekamy stąd.
Rozwalę cię! O masz! Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś? Chodź tutaj.
Tu jestem. O masz, o masz, o masz.
Dawaj, na gołe pięści. <laughs>
Zobaczysz, jak dostaniesz.
O ma, strzelamy w ciebie.
Ty, ale czekaj, ja mogę jakoś rozłożyć ten czołg, czy nie?
A ja w Smila strzelę, czekaj. Pół, pół podskoczyłem.
Pum, pum, pum. A teraz...
Dobra, ej, ktoś wziął robota całego, a mi nie dał. O, wy małe jedne. Czekaj, wezmę z tego warp, ok,
O, zobacz.
A to weź sobie kliknij guzik tutaj, pa, kliknij guzik tutaj, to ci wyskoczy czołg.
energy.
Ty, ale on ma taki miecz, patrzcie na to.
Aha, on mi wyskoczy. A, rozumiem.
Cyk.
Jak zmienić? Ej, to jest Porsche. Jak mam kliknąć Porsche?
Cyk.
Halo! Jak tego kliknąć?
Shift i prawy
Shift i prawy.
Aha, shift i prawy, okej, dobra.
przycisk myszy. No.
Ej, patrzcie, ja mam jakąś szarżę.
Jestem teraz.
Pół.
Uuu, jestem autem!
No, jak podskoczysz i przytrzymasz prawy przycisk myszy, to...
Jak ja szybko jadę!
<laughs> Dobra, to zmieniamy się w kolejny chyba, co?
O, chłopie! Jestem pod wodą, ja...
Trzeba.
Czekaj, ja to szarżą cię wlecę.
Ej, ja jeżdżę pod wodą, chłopie, 120 na godzinę!
O.
Jak ja jestem najszybszy w Minecrafcie!
<laughs>
Ej, co on tak biega?
Wow!
Widzisz to, Mati?
Tym Porszakiem?
No.
No?
Możesz strzelić albo coś?
A ja sobie tym
Czekaj.
Ej, to ja chcę też
czołgiem pojeżdżę, postrzelam se.
Nie.
tym Porszakiem być.
Chyba nie potrafię strzelać.
Ej, jak to się robi?
Brum, brum, bum, bum, bum. Jak to strzelać? Nie, nie da rady, mam chlebek tylko. Może coś tu... Nie, nie da rady.
Wow, ten laser podpala, panowie, zobaczcie. I to Energy Cell, patrz.
A, wracam z powrotem. Zmieniam się. Ej, pod wodą jestem jak motorówka, chłopie.
Zobacz.
A
Ej, nie strzelaj!
Widzisz? No,
Bo
u góry jestem jak
widzisz? Mogę
spalisz nam zbroję.
szybcior.
cię podpalić normalnie. Cyk. Ale czekaj, on jest motorówką, tą. <gasps> SmileSlow, o zobacz na to!
Wszyscy zamieniliśmy się w samochodziki.
Patrzcie na to!
Ej, ale super wyglądamy.
Hejka, chłopaki.
Patrzcie na mnie.
Co?
Siema.
Zaraz.
Co ty robisz?
To jest grane. Jak ty to robisz, matruner?
Pa. Cyk, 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 cyk. Proszę bardzo.
Pokaż to.
Ej,
Pokaż.
Wow.
właśnie. Ej, patrzcie!
Wow, ty sobie rozszerzasz
Naciśnijcie V, V.
No.
opony? Ej.
Musisz nacisnąć V.
V?
No mam V.
Zobacz.
Nie. Aha, V.
No.
Faktycznie da radę.
No.
Co to daje?
Wow, to jakieś działka chyba daje.
Ale ja chcę zobaczyć, jak to szybko się jeździ, ty.
Dobra.
Ej, i czym się strzela teraz, patrz. Piu, piu, piu.
Tak, a, chyba jakimś tym chyba się nawala, co?
Wow! Jaki on jest mega szybki.
No.
Lol.
A, i z tym się trzeba, patrz, ja w krówkę będę nawalał, patrz.
Ej, ale do wody też można wjechać, czaisz to?
Normalnie! To jest laser charge.
Ej, ale się tym jedzie szybko.
I przez laser możemy podpalić.
Ej, ale
I to się normalnie możemy dobić przez to, nie?
Ale chłopaki, wjedźcie na dół, tu pływacie na
Patrz.
Do wody?
dnie. Normalnie.
Ej, nawalam w domek teraz, patrzcie.
Ej, faktycznie. Ej, pod wodą pływam.
Zobacz, na... <laughs>
Smileslow, wpływaj do wody.
No, pod wodą da radę. Okej, jestem po...
Tylko ostrożnie.
Idę, idę, idę. Ej, zobaczę, czy ogień będzie w wodzie.
Tylko ostrożnie, bo możecie się udusić.
Uwaga, uwaga, nawalam. I? To podpali się, czy nie? Zobaczmy, zobaczmy.
O, ja
Uwaga, nawalam.
Ogień pod wodą?
zasuwam.
Bez sensu.
Nie, nie da rady.
Ty nie SpongeBob jesteś.
<laughs> Ej, ja pływam!
Ja też pływam tym samochodzikiem. Ej, dobra, chodźcie, idziemy kolejną zbrojkę zobaczyć, bo mamy jeszcze ich dużo.
No,
No, wypływam, wypływam.
Chodźcie.
dawajcie, chodźcie tutaj,
Wow.
Ej, ciężko to pływa w ogóle.
chodźcie, chłopaki.
O nie, o nie, jak stąd wypłynąć?
No, ciężko, ciężko. Ale on ma jeszcze snajper, patrz na to, zobacz.
Ratunku, łobot się pływa.
Uważaj, bo się podpalisz, co?
Łobot.
Ja mogę to podpalać, ten laser. Cyk, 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 cyk.
Czy weźmy razem. Czekaj, ja próbuję wypłynąć tego, nie? I nie da rady wypłynąć. Czaisz, z tym robotem ciężko.
Musisz, możesz kontrolem, to wtedy używasz nitro, wtedy dużo szybciej.
Tak. Wiem, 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 ale próbowałem i nie da rady. Okej, gdzie
Ej, chłopaki, mam
No.
jesteście? A, tam.
snajperkę jakąś. Ło!
Jesteśmy przy naszej bazie tutaj, gdzie są wszystkie postacie.
Okej, dobra, wjeżdżam. Przejdźmy do kolejnego robota i aż wreszcie Optimusem Prime'em zagramy. Ciekawe, jak to będzie.
Tym razem będzie Radar Van się nazywa, ale to jest Subwoofer się nazywa ten gość.
Dobra, ja z tego się zmieniam. Okej, nie chcę tego, wywalam go.
I prosto w oko.
Ej, zobacz, jaką mam głowę.
<laughs>
Ej, co się z tobą stało?
Ej, patrzcie!
Patrz.
Co?
Ej, co?
<laughs>
Jaką my mamy głowę?
Ej, chłopaki.
Elo.
Elo, siemka ziomki, co tam u was?
A patrz na nogi, z nogi mi znikły, zobacz.
Co tam u was? Siema robocie, <laughs> mały.
Patrz.
Siema.
<laughs> Ej, chłopie, ty masz takie wielkie bary.
Zobacz na to, chłopie, patrz na mnie teraz, patrz.
<laughs> A jakie nogi on ma?
Ej, ty, bo ci jakieś protezy tutaj się zrobiły.
Uuu, jakie nóżki. Mrrr.
Zobacz.
No. <laughs> Jakie piękne, wow.
Rico. O.
Rok 2015.
Uuu. Ty, co jest? Patrz, chłop jest transformerem w swojej głowie?
<laughs> Zobacz.
Ty.
Ej, co wam się stało?
Ej, teraz wygląda, czekaj, jak dziewczynka czy coś.
No, z taką talią, nie?
<laughs> Ej, tutaj ona...
Ty,
Ale ty masz
<laughs>
smileslow, ale ty
sylwetkę.
Czekaj, czekaj, ja teraz tutaj.
weź sobie.
Ja teraz te.
Wygląda.
Wezmę tak, czekaj, czekaj, wezmę tak. O,
Oho.
Patrz, jakie nóżki.
stopki tak. <laughs> Ej, ma głowa, nie? Patrz, jak żaba jakaś. Chłopie.
Witajcie, mieszkańcy
Żabą zostałem.
No.
ziemi.
Ej, powinieneś tak codziennie wyglądać, tak lepiej wyglądasz.
Ty, ale matruner wygląda tak, <laughs> nie wiem. Przyszła dziewczyna jakaś dziwna, nie?
No.
Ej, czekaj, a może można pomieszać te. Zobacz.
Ej, ale co jakbyśmy... Ej, zaraz, zaraz, a co... O, chłopacy, to się pali.
No.
Wioska nam zaraz się sfajczy. Spali się.
E tam, nie pierwsza, nie ostatnia.
No co ty?
<laughs> Ej, ale wiecie, ja mam plan taki, żebyśmy połączyli się we wszystkich Transformerów naraz.
Wzięli
No dobra, ale to na
Tak po kolei.
jedną zbrojkę jednego, drugą, trzecią, czwartą.
sam koniec.
O, zrobimy to, oglądajcie dalej.
Na sam koniec, na sam koniec.
Dobra, dobra, dobra.
Dawajcie teraz przejdziemy do tego niebieskiego.
Okej, niebieski, teraz następny Transformer.
Zobaczcie. On się nazywa Subwoofer. Nie wiem, co to jest.
<laughs> Jakiś subwoofer.
Naprawdę się nazywa Subwoofer.
Subwoofer.
<laughs> Okej, kliknijmy w niego, mam, uwaga.
O. O dawaj mi.
Zamieniłem się w niego!
Dobra, cyk. I on się naprawdę nazywa Subwoofer.
Wow.
O.
Bro. Co to jest? Jakiś tir?
Jesteśmy autobusem.
A, autobus! O, nie, to jest autobus? Co to jest?
Wow, ale jak on nawala, patrz.
A nie wiem.
Cyk, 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 cyk.
Nie wiem, co to jest? Nawala? A z czego to nawala? Nie wiem, nie widzę.
Z missile, musicie mieć missile. Nie wiem.
Misl? A co to jest misl?
Bo niechcący.
Nasze stroje!
Zniszczył wszystkie Nie.
Nie, ale dobra, ej, czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze, ej, dobra,
A.
Ale Optimus Prime żyje.
dobra. Optimus Prime najważniejszy przeżył.
<laughs> Ale dobra, zobaczmy, co subwoofer robi, patrzcie.
<laughs> Jaki to jest bezmózg, Alek nie myśli, ty.
Ej, bo ja
Patrz.
Co to?
myślałem, że trzeba mieć broń do tego. Ej, co ty robisz?
Patrz.
Wow.
Panowie, patrzcie na to, jaki efekt na was robię.
Uuu. Jakie ładne. Ej, czekaj, weź mnie, czekaj, wezmę survival. Teraz walnij mnie, dawaj.
No, dawaj. Uwaga, uwaga.
Walnij mnie teraz.
Ła, no Alek!
Ej, no co ty robisz, Alek, ogarnij się.
Ale nie wiedziałem, że tak się da.
Wow, jak to mnie pycha. Ej, odpycha mnie mocno.
Ej, chłopaki, weźcie sobie ten samochód, dajcie sobie
Mocno?
Iu, jak mnie odepchnął.
V-kę i wciśnijcie prawy.
Dobra, ej.
Lecisz tam.
No czekaj, ja też tak mogę, czy nie?
Ale jak... Czy on szybko jeździ, czy nie?
Ja nie mogę, u mnie jest zepsute jest.
A V-kę to on się tak robi na takie nie wiadomo co.
Dobra, ja sobie biorę teraz Optimusa.
Wow. Jaki on
Co?
Albo nie,
szybki.
Będę pierwszy.
czekaj, weźmiemy sobie tego. O, co to jest? Ej, zostałem odrzutowcem. Najszybszym chyba. I jestem tym złym.
Odrzutowcem?
No, jestem tym złym.
No.
No to nieźle.
Wow!
Dawaj, odlatuj.
Patrzcie to!
Ej, ja też chcę to sprawdzić.
Ja potrafię 141, 140 kilometrów.
Wow. Mam jakby jeszcze jednego gościa i on też jest jakąś rakietą. Co jest? Patrz.
Dawaj, Mati, rozwalamy wioskę.
Ja, patrz. Nawalamy, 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 nawalamy.
Ej! Alek!
No.
O.
Smileslow! Jestem takim samolotem, który lata 200 km na godzinę, czaisz?
Co ty gadasz?
To jaki 200 km na godzinę jeszcze szybciej niż ja?
No. No patrz, zobacz.
Pokaż mi, jaki jesteś. Serio 200 km na godzinę latasz?
Ale chłop latał szybko.
No.
Ej, weź mi daj go, proszę.
201, 201 dokładnie.
Jak się nazywa on?
Jak się nazywa?
On się nazywa Cloud Trump.
Jak? Cloud? Jak to się pisze?
Cloud.
Cloud?
Cloud Trap. No, ale
Okej.
O, dobra, mam.
ja! Jaki on jest mocny. Ty. Wow, jeszcze ogniem pa z nóg wali. Ja cię nie mogę.
O!
To jest najszybsza postać chyba z Transformersów, co?
Chłopie! Najszybsza, tak!
Wow. Patrz!
Ja lecę 203, 204! Chłopie! A jak niżej? Zaraz, możesz lecieć jeszcze niżej. Jak lecisz w dół, to jeszcze niżej, to jeszcze szybciej lecisz.
Ej, bo to rakietami można
Tak?
No.
strzelać.
Ej, a wdawajcie do samej góry lećcie.
Ziu, ale jakie rakiety ma fajne.
Lećcie do samej góry i w dół.
Ej, co jest z tymi rakietami? Ile można nawalać?
Patrz.
Ile można mieć shotów?
201.
Dobra, lecę, lecę, lecę.
Rakiety walą.
Ej, dawajcie, kto wyżej poleci.
A czekaj, te samoloty się zmieniają, czy nie?
Ej, zobacz, co się stanie. Ja lecę całkiem do góry.
Ej, a mogę lecieć pod bedrockiem?
Całkiem full. Ej, nie widzę świata, chłopaki.
<gasps>
Nie wiem, gdzie jestem.
O, widziałem kogoś, tak ktoś przelatywał.
Jesteś na samej górze, a właśnie...
Ty, lecę do słońca, zobaczymy, co się stanie.
Ej, chłopaki, dawajcie pod bedrocka polecimy.
Lecę, bo chcę.
To jest... Smileslow, to jest genialny pomysł pod bedrockiem spróbować polatać.
Pod bedrockiem?
Dawajcie, pod bedrocka
No,
Ej,
wlatujemy.
chodźcie. Chodźcie.
jestem gdzieś u góry, nie wiem gdzie.
To w dół leć, dawaj.
Uwaga, uwaga, ja wlatuję na sam dół.
Lecę w dół.
Wow! Działa!
200 mam. I 199, 199.
Ej, to działa!
Lecę, 200.
Jestem pod bedrockiem. Czaicie to? Pod bedrockiem jestem.
Uwaga, uwaga, 3 będę, 3 będę.
Ej, latamy pod bedrockiem, chłopaki.
Full. Uuu, zderza się, zderza
Alek, ty też jesteś pod bedrockiem?
No.
się, będzie wielkie zderzenie. Ale będzie boom, ale będzie boom, ale będzie
Ej, Smile, chodź do nas.
Ale tu jest ciemno, ciemno.
boom. Przeżyłem.
Ej, przez bedrocka przychodzę.
Przeżyłem, czekaj, Matruner,
Ja tak samo.
Ej, mam X-raya.
tepam się do ciebie. Okej.
Ej, co wy
Gdzie jestem?
Wow.
zrobiliście?
Wow.
Ej, gdzie jestem? Co?
Czekaj, co to jest? To są jakieś kryształy?
Ty.
Co jest grane?
A możemy być
Ej, co się stało?
Czekaj.
Gdzie ja jestem?
pod bedrockiem? Tak,
Ja bym to podpalił wszystko, pa.
No.
jestem pod bedrockiem? Nie, nie jestem pod bedrockiem. Nawalam, nawalam, nawalam. Gdzie my lecimy w ogóle?
Wow. Można pod bedrockiem normalnie to wszystko zrobić. Ty, bo zostały jeszcze mi dwie postacie do ogarnięcia, więc szybciutko bym to zobaczył.
O, dobra, jestem pod bedrockiem. Pod bedrockiem jestem.
Lecę, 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 do góry, do góry, do góry.
Ja lecę w dół, chłopaki.
I wyleciałem.
Ej, a Optimus Prime ma jakieś moce?
O.
Oprócz tego, że jest ciągnikiem? Traktorem?
Jak ciągnikiem? To nie jest ciągnik, Optimus Prime jest ciężarówką, a nie ciągnikiem.
No... No to...
Ej, ktoś ukradł Optimusa Prime'a, ktoś ukradł.
Na ciężarówki mówi się.
Pokaż mi. Ej, jesteś Optimusem Prime'em, ja chcę być!
Ła, siemano.
Oddawaj mi go!
O, patrzcie.
Bo cię zjem! Oddaj mi go!
Cyk. Jestem ciężarówką.
Ale już. <laughs> Patrz, ty, to
Traktorem.
Teraz ja też jestem.
nie jest traktor. <laughs>
To ja jestem prawdziwym Optimus Prime'em.
Nie, to ja jestem Optimus
To ja
Ja jestem
Prime.
jestem prawdziwym,
prawdziwy.
Ej, czekajcie, a gdzie ja?
zobacz.
Dajcie mi Optimusa Prime'a. Ja chcę też.
Ty nie dostaniesz, nie zasługujesz.
<laughs> Czekaj, wezmę sobie go.
Ale jak ty szybko latasz, ja cię nie mogę.
Ej, zabrali mi Optimusa Prime'a! O, te małe czorty!
No dobra, oddam ci, chodź tu. Oddam ci.
Nie mam Optimusa.
No chodź, możesz go sobie wziąć, a ja wezmę tego ostatniego, bo nie wiem, kim on jest, patrz.
<laughs> Nie płacz.
Daj mi go, daj mi go.
Cyk, proszę bardzo, możesz sobie go wziąć, a ja wezmę tego.
Gdzie go wyrzuciłeś?
Wow. Na górę.
Gdzie on jest? Gdzie jest Optimus Prime?
Na górę, na górze popatrz, tutaj.
A, tam, okej, jak go wziąć?
Musisz kliknąć, nie, shift i prawy przycisk myszy.
Aha, tak go ściągnąć. Ej, nie wiem, co ja zrobiłem, dwa są jakby. Nie wiem, coś wziąłem, czy nie?
Wow. Ale nie...
Wziąłem, mam Optimusa Prime'a. Nie, to jest Optimus? To nie jest, jest Optimus, tak.
Możesz kliknąć shiftem i prawym przyciskiem myszy.
Dobra, mam Optimusa.
Ej, a Optimusem ona strzelać jakoś?
Ale ty widziałeś, jak on nóżkami rusza? Z kim?
Optimusem.
Nie wiem, ale tym mogę strzelać, patrz. Zniszczę was!
O. Nie!
Nikt nie dostanie już broni.
Nigdy nie pokonasz Optimusa Prime'a. <laughs> O, Smile ma teraz pół ciała Optimusa.
Pokonam was.
On się przemienia.
<laughs>
Zmieniam się w niego właśnie jeszcze buciki. Gdzie są buciki? Gdzie jest buciki?
On się transformuje, patrzcie.
Ej, to jest... Tak, zostałem Optimusem Prime'em! Wow, tak. Gramy nim.
No nieźle. Dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs> Jestem ciężarówką.
Dobra, ja znikam stąd. Zamieniam się w ciężarówkę i znikam stąd.
Dobra, ja
Nara.
Patrz.
będę robił ostrzał na Smileslowa.
Ej, przez wszystko mogę przejechać. Jak najszybciej się da, przez każde górki.
Niu.
A u mnie tak dym leci, chłopie, jak nigdy dotąd. Jak ja śmigam.
Kto mnie trafi?
A ja tak między trawą latam.
Ja cię trafiam.
Ej, ktoś we mnie strzela. O, to złoczyńcy! O, zjem was!
To złoczyńcy, to Matruner, twój kumpel. Ziom.
Jo, chodź tutaj, jestem Optimusem Prime'em! Chodź tu się bić!
O, rozwalę cię.
Chodź tu!
Ej, widzieliście kiedyś latającą ciężarówkę?
Rozwalę cię.
Ja cię rozwalę, gdzie jesteś?
Lata ciężarówka, która lata?
No.
Ej, a jakbym sobie wziął łuk, czekaj, jak sobie wezmę łuk, nie? Zobaczymy, jak ja to wyglądał. Biorę łuk sobie.
Ale cię wywaliło do góry.
Ej, biorę strzałę, patrzcie, biorę strzałę, nie?
Dobra, do samą górę.
I mam łuk i... Ty, patrz, Optimusem Prime'em, normalnie trzymam łuk!
Lol.
<laughs> Ze strzałą, jak to
Pokaż.
Ej, a czekaj, a z mieczem jak będę wyglądał?
fajnie wygląda.
Ja chcę to
A bierze miecz, czekaj.
Patrz, mam mieczyk.
zobaczyć.
Miecz, okej, bierzemy to sobie diamentowe.
A ja bym chciał to zobaczyć. Gdzie on? Gdzie wy jesteście?
Ty, jak fajnie!
Dawaj, walczymy na miecze.
Ej, nie, czekajcie. Weźmy sobie kilofy i normalnie przechodzimy Minecrafta. Bierzemy kilofa.
Dobra. Przychodzimy Minecrafta jako Optimus Prime.
Czekaj, biorę. O, patrz, Optimusem Prime'em kopię normalnie sobie piasek, elo. Nie, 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 nie.
I możesz normalnie?
<laughs> Jak fajnie, ty, ale to kozacko wygląda.
Ty, ale co to jest?
Ej, chodźcie, idziemy pokonać smoka.
Mam survival teraz i zobaczcie, patrzcie, jak normalnie sobie kopię.
Wow.
Ta la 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 la, Optimusem Prime'em.
Ej, chłopaki, przychodźcie na Minecrafta, dawajcie, idziemy na
Wow.
Tak,
smoka.
Czekaj, ale normalnie kilof trzymasz?
przechodzimy będąc Transformersem.
O lol, normalnie kilof trzyma.
Uuu. Te roboty są niesamowite, ale fajne.
<laughs> Słuchajcie widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Wbijajcie do chłopaków, do Alka, do Smileslowa.
Do mnie.
Tak jest, nie wiem, Smileslow gdzieś poleciał <laughs> daleko, już go nie ma. Więc jak widzicie, jesteśmy super Transformersami i tak naprawdę, no mamy super moce. Możemy latać, wszystko robić. Alek, także co? Ile będzie łapek? 5000 łapek w górę.
100 tysięcy, 100 tysięcy.
100 tysięcy wyświetleń, ale 5000 łapek w górę. Drodzy widzowie, dzięki za uwagę, do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami.
Dobra.
Trzymajcie się gorąco, pa pa!